Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Psy, Koty i My. Przed Państwem nasz ekspert dr Tomasz Nowak. Witam Pana.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam widzów i gospodarz pani redaktor Wioleta Wechańska-Błaszczak.
No to zaczynajmy. I tematem odcinka będą ciekawe przypadki kliniczne. Cokolwiek to oznacza, to jest szeroki worek i spektrum. Spróbujemy wyciągnąć z niego jak najwięcej rzeczywiście tych ciekawych przypadków klinicznych, które powodują też właśnie taki inny rozkład jazdy u Was w klinice, bo jak przychodzi taki pacjent nagle z piłką, ze śrutem albo nie wiem, no właśnie jeszcze z innym przedmiotem w przewodzie pokarmowym chociażby, no to rzeczywiście trzeba zareagować i ratować życie nagle.
Tak, rzeczywiście dzisiaj chcielibyśmy, aby wątkiem tematycznym tego programu były takie wspominane często albo przypadki, których się szybko nie zapomina, ponieważ dla widzów myślę, że większość przypadków, która jest solą naszej pracy, może być atrakcyjna, ale skupmy się na tych interwencyjnych, czyli na tych, które powodują, że nagle trzeba się bezwzględnie zająć tym pacjentem i tylko tym, i gdzie efekt ten leczniczy nie zawsze jest taki łatwy do przewidzenia.
To, co chcemy powiedzieć, co mi się wydaje bardzo ciekawe, że my będziemy mówić o przypadkach z ostatniej chwili tak naprawdę i no w przeciągu kilku ostatnich miesięcy do nich doszło, jak chociażby pies, który najadł się gwoździ.
Tak jest. I mówimy tylko z ograniczeniem do jednego układu, czyli układu pokarmowego. I tutaj ciała obce w przewodzie pokarmowym no faktycznie są najczęściej po zjedzeniu czegoś niejadalnego. I pierwszym takim, który w ostatnich dniach był ratowany, to piesek, który był niewielki, jeśli chodzi o rasę, o rozmiary, ale też i młody wiekiem, który zjadł kilkadziesiąt małych gwoździków wraz z taką, powiedzmy, konstrukcją, w której te gwoździe były, konstrukcją styropianową.
Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, o co chciałabym spytać, to dlaczego?
To już wie sam piesek, musiało być to dla niego bardzo atrakcyjne, ale też się dziwiliśmy, jak połykając, no tak naprawdę nie na jeden raz, tylko w takim kilkuetapowym, powiedzmy, procesie gryzienia i przełykania tych gwoździ, że tego nie zraziło, że tego w żaden sposób nie zdystansowało i nie przerwał zjadania do samego końca tej właśnie konstrukcji ozdobnej, w której te gwoździe się znajdowały.
I co się wydarzyło później? Właściciel zauważył, że on zjada właśnie te gwoździe, czy po prostu nagle wydarzyło się tak, że pies się źle poczuł?
No tak, to musi być szybka reakcja i szybka też interwencja. A reakcja właściciela była bardzo prawidłowa. Opiekun od razu przyjechał na konsultację i na szczęście jeszcze nie doszło do załamania stanu klinicznego, czyli nie było perforacji czy przełyku, czy żołądka, czy dalszych odcinków przewodu pokarmowego. Mieliśmy te gwoździe w sumie w jednym miejscu, no i stan pacjenta był, powiedzmy, stabilny. Natomiast w takiej sytuacji rzeczywiście, widząc taki obraz radiograficzny, kiedy mamy duże nagromadzenie ostro kończystych ciał obcych, jakimi są gwoździe, i gdzie ta perystaltyka u młodego psa jest o wiele szybsza i delikatniejsza oczywiście struktury tworzące przewód pokarmowy, trzeba też działać w sposób koncepcyjny, w sposób, który by mógł zapewnić jak najlepszą skuteczność tej interwencji. Tu nie mogło się obyć bez interwencji chirurgicznej, w związku z tym pacjent został zoperowany i te wszystkie gwoździki, które nie leżą tak jak na tacy czy na jakimś blacie, trzeba było z tego żołądka wybierać różnymi technikami, na różne sposoby i żadnego nie pominąć, co było oczywiście zmieszane z tym styropianem tworzącym samą konstrukcję naszpikowaną gwoździami, ale też i z treścią pokarmową, z sokami jelitowymi. I oczywiście musimy to zrobić z jak najmniejszą inwazyjnością, aby ten przewód pokarmowy mógł od następnego dnia praktycznie funkcjonować normalnie, no bo nie możemy zafundować kilkunastotygodniowemu szczeniakowi kilkudniowej głodówki, co u psów dorosłych byłoby standardowym postępowaniem w takiej sytuacji.
No to powiedzmy, bo to nie tylko gwoździe, ale też wcześniej śrut, czy no właśnie jakaś kość, która gdzieś tam też utknęła w przewodzie pokarmowym.
Ze śrutem jest jeszcze inna historia, ponieważ to jest ciało obce, które się dostaje w obręb trzewi, nie przez jamę ustną, tylko ono został pies postrzelony. Tak naprawdę ten śrut okazał się być w diagnostyce dodatkowej, po prostu w rutynowym prześwietleniu też klatki piersiowej z zahaczeniem części jamy brzusznej. Zobaczyliśmy śrut, który tkwił po prostu wewnątrz.
Czasami takie postrzelenia, nie chcę ich nazwać przypadkowymi, tylko często są to intencjonalne, celowe strzelanie do zwierząt niestety, ale właściciele nie zawsze o tym wiedzą, tylko przynoszą takiego kota, u którego gdzieś w kończynach, na grzbiecie znajdujemy śruty. U tego psa akurat trafił on głębiej i utknął w ścianie przewodu pokarmowego, co było też niebezpieczne, bo mogłoby powodować późniejszą czy perforację, czy jakieś stany zapalne, czy nawet zatrucie ołowiem w wyniku lokalizacji też tego śrutu blisko dużych naczyń krwionośnych. No, znalezienie z kolei takiej bryłki ołowianej jest też szalenie trudne, ponieważ tu już nie możemy się posługiwać jakimiś metodami z wykorzystaniem magnesów, powiedzmy, czy takich lokalizacji na czujnik metalu trochę w tym przewodzie pokarmowym, czy w obrębie jamy brzusznej. Trzeba rzeczywiście po obrazie radiograficznym, mając też dobrą znajomość szczegółów anatomicznych, dotrzeć w to miejsce też przy niewielkim cięciu, żeby z kolei nie rozcinać tego pacjenta wręcz od mostka do spojenia łonowego, tylko z małym tunelowym dojściem i wypreparować ten śrut, nie uszkadzając absolutnie struktur, w które on już jest wrośnięty jakby, czy które wniknął.
Niesamowicie to ciekawe, no bo przecież to nie są tak naprawdę operacje planowe jakby, to się dzieje nagle i trzeba działać rzeczywiście tutaj no, kompleksowo, interwencyjnie.
One są interwencyjne, natomiast ten pacjent akurat z tym śrutem, on nie przyszedł jako nagły przypadek, tylko stał się po części takim ważnym przypadkiem interwencyjnym, jak już ten śrut został zdiagnozowany.
No to ta kość od razu, czy to właśnie sytuacja, no i jeszcze trochę inna.
Jeszcze inna. Przestrzegamy Państwa przed takim, no, z jednej strony karmieniem kośćmi, czy podawaniem w ogóle kości do zabawy, czy to prasowanych, czy to naturalnych, wędzonych, ponieważ one mogą utknąć często w dwóch miejscach. Albo utykają na samym początku, czyli w przełyku, albo jak w takim kolejnym przypadku powodują całkowitą niedrożność, ale z kolei jelita grubego. I ta sytuacja,
Bo psy nie gryzą dokładnie, ułapczywie.
one potrafią nawet rozgryźć, skawałkować kość, natomiast później w przewodzie pokarmowym ona często się skleja z powrotem, albo z tych okruchów kostnych formuje się nowa kostna bryła, kostna masa, która jest szalenie twarda, ostra czy też kalecząca wewnętrzną ścianę przewodu pokarmowego. I no, jeśli utknie w przełyku, mamy częściową często niedrożność. Pies albo nie może jeść, albo ma dosyć silne odruchy wymiotne. Jest to niewątpliwie bardzo duży ból. Ten odcinek narażony na zatrzymanie takiej kości to jest odcinek przełyku, który biegnie przez klatkę piersiową, więc dostęp do tego miejsca jest szalenie trudny. No, musielibyśmy wtedy pracować na otwartej klatce piersiowej.
co się wiąże z kolejnymi komplikacjami i znacznie rośnie stopień trudności takiej operacji, ale też i wygojenia tej okolicy, no bo tak naprawdę pracuje się nad sercem bijącym i pomiędzy oddychającymi płatami płuc, oddychającymi wówczas na wymuszeniu, czyli na respiratorze. Natomiast tutaj udało się połączyć technikę endoskopową, czyli pod kontrolą wzroku i wizualizacją tego ciała obcego, które było wbite praktycznie w ścianę przewodu pokarmowego tej górnej części, w przełyk, jeszcze bez perforacji, bez przerwania tego przełyku i z dojścia od strony żołądka, ponieważ żadne inne metody zepchnięcia, usunięcia takiego mechanicznego nie przynosiły efektu, więc udało się to, z czego byliśmy szalenie zadowoleni, ponieważ w przeciwnym wypadku groziło to tak naprawdę martwicą czy infekcją albo właśnie tą inwazyjną operacją na terenie klatki piersiowej, gdzie u starszego psa liczyć na dobre wygojenie tej okolicy i często też przy skróceniu fragmentu przełyku już nie można tak naprawdę spodziewać się jakichś dużych efektów.
Ciekawe przypadki kliniczne to nie tylko jakby układ pokarmowy, ale ciekawe przypadki kliniczne to na przykład małe zwierzęta. I my próbując też próbujemy sobie wyobrazić, czy można je operować, na przykład małe myszki.
Egzotyki tak zwane. Jak najbardziej. Chirurgia zwierząt egzotycznych, czyli gryzoni, no bo one są powiedzmy najmniejsze w tej puli gatunkowej tych naszych pacjentów, funkcjonuje i często wykonuje się nie tylko operacje standardowe, planowane, jak usuwanie jajników chociażby, czy jąder, ale też operacje interwencyjne, jak usuwanie nowotworów, czy właśnie jakichś też ciał obcych, albo czasami usuwanie kamieni z pęcherza moczowego. Jest to wówczas chirurgia bardzo precyzyjna, ale tutaj precyzyjna pod kątem takiej mikroskopowej wręcz chirurgii, gdzie i dobór narzędzi, czyli to instrumentarium musi być adekwatne do wielkości tego pacjenta, dobór narkozy i przebieg tej narkozy, jak i też oczywiście same techniki preparacyjne, które umożliwiłyby pracę na tak delikatnych, wrażliwych i niewielkich rozmiarów organach.
No to czy mieliście takiego pacjenta jak wąż, pająk? Jeśli tak, no to z jakim problemem do Was przyszedł?
To są czasami ciekawostki takie, które krążą jako anegdota, że na przykład przychodzi pająk, duży pająk, jak ptasznik, który ma powiedzmy złamaną kończynę, czy nieraz jakieś owady takie egzotyczne, hodowlane, czy hobbystycznie utrzymywane, które mają jakieś też problemy
Przypełzł.
z chityną, powiedzmy, czy z czułkami. Zawsze traktujemy te problemy tych zwierząt egzotycznych w sposób no, bardzo poważny, ponieważ jest to jakby często hobby i pasja tego opiekuna, który trafia z takim zwierzątkiem, ale nieraz sposoby postępowania muszą być też egzotyczne w stosunku do przypadku, który się pojawia.
Nawiązując też do gabinetu, w którym jesteśmy, wydaje mi się, że inseminacja i ciekawymi przypadkami jest zawsze to, kiedy no właśnie mówimy o rozrodzie, właśnie o inseminacji, no i o cesarskich cięciach. No także wykonujecie tutaj takie zabiegi.
Tak, to są zabiegi, które są interwencyjne, jednakże my je nazywamy już takimi interwencyjnymi, ale standardowo interwencyjnymi. Czyli one nas nie zaskakują, ponieważ często o takich cesarkach, które też są planowane, wiemy, na długo przed ich terminem wykonania, często nawet na 2 miesiące przed już w dniu inseminacji.
No wydaje się, że z tych ciekawszych przypadków wymieniliśmy póki co te rzeczywiście z ostatnich dni najciekawsze, ale do tematu będziemy wracać, bo one są, wydaje się, ciekawe.
Zachęcamy. Tak, one są i ciekawe i przede wszystkim dają nadzieję, że nawet z trudnych jakby sytuacji, z takich ciężkich opresji można tego pupila wyprowadzić, tylko kwestia należytej diagnostyki i doboru sposobu leczenia, który nie zawsze musi być chirurgiczny, ale często faktycznie ta chirurgia potrafi niewątpliwie uratować tego pacjenta, który jej potrzebuje.
To dziękujemy Państwu serdecznie za uwagę. W takim razie piszcie do nas na nasz adres mailowy i oczywiście ten odcinek pojawi się również i na Facebooku u nas, i na YouTubie. No i do zobaczenia za miesiąc.
Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.